Literatura ze środka Europy. Podcast okołoksiążkowy. Dzień dobry, kłaniam się Państwu. Marcin Piotrowski. Zapraszam na kolejne spotkanie z literaturą środkowoeuropejską, a to przy okazji nowego odcinka podcastu Literatura ze środka Europy. W dzisiejszym odcinku mam dla Państwa kolejną książkę ze Słowacji. Książkę nie taką nową już, bo książka ukazała się w roku dwa tysiące dziewiątym w przekładzie pana Jacka Bukowskiego, a książką tą jest zbiór opowiadań Václava Pankovčína To będzie piękny pogrzeb. Książkę wydało wydawnictwo Pogranicze z Sejn w ramach serii Meridian. Niestety, nie jest to książka specjalnie długa. Ma około stu pięćdziesięciu stron i na ten zbiór składa się szesnaście opowiadań. I jestem w takiej dziwnej sytuacji, gdzie po raz kolejny prezentuję opowiadania słowackie i po raz kolejny książka mnie ujmuje. Nie wiem, jest w tym coś, to jest kolejny raz, kiedy mam wrażenie, że na poziomie jakiejś wrażliwości najbliżej mi jest do tej literatury słowackiej i do słowackich opowiadań. Skąd takie wrażenie? Pozwolę sobie na początek dwa słowa o Václavie Pankovčínie powiedzieć. To jest, był, niestety, to był słowacki twórca, który zmarł w wieku trzydziestu lat około, jeśli dobrze pamiętam, trzydzieści trzydzieści jeden lat. Urodzony w sześćdziesiątym ósmym roku i czytałem o nim, że to jest słowacki Marquez. No oczywiście to jest najgorsze, co można o kimś powiedzieć, że ktoś jest słowackim Mozartem, czy polskim Mozartem, słowackim Marquezem, czeskim Vernem i tak dalej, i tak dalej. W ogóle nie o to chodzi. Ale jest coś na rzeczy, bo czytałem, że opowiadania Pankovčína to jest realizm magiczny. No i powiem Państwu, że jest. Powiem Państwu, że jest i powiem Państwu, że zachwyciły mnie te opowiadania. Zachwyciły mnie te opowiadania. W Polsce jest wydany chyba jeszcze jeden zbiór, zbiór, który zatytułowany jest Marrakesz. Czym jest Marrakesz? Zaraz powiem.
Ale wydaje mi się, że będę bardzo chciał tego pisarza poczytać więcej i pewnie sobie sprowadzę ze Słowacji te opowiadania, które tam już są zebrane wszystkie. One są wydane w wydawnictwie Kakabagala. No i tam są wszystkie rzeczy, które napisał, bo jeżeli pozostałe rzeczy są tak dobre, czy trzymają ten poziom, który znalazłem w zbiorze To będzie piękny pogrzeb, no to ja chcę tego czytać więcej. Realizm magiczny. No, cóż można powiedzieć? No, słowacki, słowacki realizm magiczny. Dlaczego to działa? Nie wiem. Być może działa to dlatego, że to są opowiadania, które chyba niczego nie udają. Że to są opowiadania, które bardzo silnie zakorzenione są w słowackiej wiejskości. W takiej świadomości tego, skąd się pochodzi. Bo mimo, że niektóre z tych opowiadań rozgrywają się w Bratysławie, to wątki wiejskie, czy tego, skąd się pochodzi, są tutaj bardzo jasne. Słowacja to jest młody kraj i sporo mieszkańców miast to są ludzie z awansu społecznego, tak jak w Polsce zresztą. Więc jeżeli ktoś jest w Bratysławie, to ma rodziców albo dziadków na wsi. Jeżeli ktoś przyjeżdża na wieś, to przyjeżdża na wieś z miasta, gdzie albo pracuje, albo studiuje. I to wszystko jest bardzo spójne. Ten realizm magiczny z tym wymiarem wiejskim doskonale się zgrywa, ale ta wiejskość jest bardzo zdroworozsądkowa, <laughs> jest bardzo ironiczna i bardzo dowcipna. To jest w ogóle bardzo ciekawe dla mnie zestawienie, bo wszystkie te opowiadania mają w sobie mnóstwo humoru. Często jest tak, że ten realizm magiczny osadzamy w kontekście jakiejś takiej traumy, jakichś ciężkich rodzinnych historii. A tutaj nie. No tutaj mamy no prostą historię, no proszę Państwa. Wyobraźcie sobie Państwo, że jesteście, no nie śmieciarzem może, ale że macie mieszkanie, ale jesteście już starszym człowiekiem i lubicie sobie pogrzebać po śmietnikach, zobaczyć, co tam ludzie wyrzucili. Trafiacie na walizkę, bardzo dobrą. Otwieracie tę walizkę i wśród innych rzeczy znajdujecie tam głowę ludzką. I po jakimś czasie ta głowa powie wam, żebyście ją odnieśli na miejsce, bo ona została odjęta od reszty ciała, podaje wam adres. No, może to spotkać wszak każdego. Mnie nie spotkało jeszcze, a szkoda, bo byłaby to całkiem ciekawa historia.
Ten realizm magiczny widać także bardzo regularnie na takim wymiarze przeplecenia się światu. Narrator przyjeżdża na wieś i ta wieś jest jakaś dziwna. No to jest jego wieś, to jest wieś, którą zna, ale jest jakaś pusta, po czym nagle okazuje się, że spotyka tam swojego dziadka. No rzecz w tym, że dziadek umarł w siedemdziesiątym dziewiątym roku i niby jest w rzeczywistości obecnej, ale jednocześnie rozmawia z dziadkiem, jednocześnie palą z dziadkiem papierosy. Te światy się całkowicie przenikają. Dochodzi nawet do przeplecenia czasów, bo nagle są jakieś stare papierosy, ale współczesne czasy. Bardzo sprytnie zrobione i takie bardzo naturalne. Bo w tym świecie, który Václav Pankovčín pokazuje, te inne byty są bardzo naturalne. Są po prostu światy, które się w jakiś sposób zmieniają. Takim wątkiem, który się tutaj też pojawia w tych opowiadaniach, jest wątek snu. Nie wiem, czy też macie Państwo czasami wrażenie, doświadczenie déjà vu. Ja już od dawna nie miałem. Co oczywiście dla tych, którzy oglądali Matrixa, świadczy tylko o tym, że ten system działa dobrze, no bo déjà vu to jest po prostu błąd Matrixa i zawirowanie, które uświadamia nam, czy możemy wtedy zauważyć, że tak naprawdę skopiowana rzeczywistość się powtórzyła. No ale jeżeli macie wrażenie déjà vu, no to mamy historię, w której główny bohater doświadcza déjà vu, doświadcza déjà vu, które odkrywa. Dziwnie się czuje, doświadcza déjà vu, a potem okazuje się, że to déjà vu, które ma, to jest fragment jego snu, że jest w rzeczywistości, ale tak naprawdę w tej rzeczywistości trochę wie, co się stanie, bo pamięta regularnie powtarzający się sen. Ale w którymś momencie nie wiadomo, co jest rzeczywistością, czy sen jest rzeczywistością, czy rzeczywistością jest ta czasoprzestrzeń, w której dzieje się ta historia. A to wszystko oczywiście podane w kontekście słowackim, wiejskim kierowcy obwoźnego autobusu. Kolejny wątek to wątek wyobrażeń. Wyobraźcie sobie Państwo, że mamy całe opowiadanie zbudowane wokół historii osoby, której nie znamy na początku, ale której nie zna także główny bohater i narrator, bo on tę osobę sobie wyobraża. On buduje sobie jej obraz na bazie dźwięków, które słyszy z jej mieszkania. I nagle słyszy pojedyncze dźwięki, a potem okazuje się, że ta osoba ma imię, wygląda jakoś, w bardzo piękny sposób tworzy cały żywot tej osoby, konkretne dni, a nawet dowiadujemy się, na jakież to przedmioty, czy do jakich egzaminów ona się przygotowuje. Rzeczywistość potem okazuje się nieco od tego odbiegać, ale jakaż piękna katastrofa. No, pytanie, czy na pewno katastrofa. szesnaście opowiadań, jak mówiłem, bardzo różnych, niektóre bardzo krótkie, dwustronicowe, nawet są takie mikroopowiadanka, ale wszystkie nieco magiczne, wszystkie nieco realistyczne, przeplecione, symboliczne i jednocześnie wszystkie jednak traktujące o, o śmierci, jednak traktujące o przemijaniu, o takiej jednostce, która gdzieś w tym społeczeństwie funkcjonuje, o związkach. No, przeczytałem te opowiadania i zachwycony nimi jestem. I to są kolejne opowiadania słowackie, które u mnie się pojawiły, przy których po prostu czuję, jakbym wchodził do świata, którego nie znam, ale po wejściu do którego czuję się u siebie. Bo tak samo było z opowiadaniami Balli. W tej chwili tak jest z opowiadaniami Pankovčína. Wcześniej było tak z historiami od Lajosza Grendela. Każde kolejne opowiadania pisarzy słowackich urodzonych nieco wcześniej, nie takich bardzo młodych, być może to jest to dziedzictwo trochę postmodernistyczne. Nie wiem, ale odnajduję się w tym świecie, muszę przyznać, bezbłędnie. I Václav Pankovčín u mnie bardzo wysoko trafi na listę czytelniczą. Można oczywiście powiedzieć, że no po co czytać słowacki realizm magiczny, skoro można czytać oryginalny? Ale nie wiem, czy chcę odróżniać na oryginalny, czy nie. To jest pewna technika, która tutaj się pojawia. Mi te wątki wiejskie siedzą w tym. To jest kontekst, który znam. I to jest świat, który znam i mi jest on po prostu bardzo bliski. Wspomniałem o Marrakeszu. Otóż Marrakesz, no to oczywiście wszyscy wiedzą, że jest to wioska. Wioska we wschodniej Słowacji. Wioska niedaleko miasteczka czy miejscowości Niżny Fakliak. No, niestety zarówno Marrakeszu, jak i Niżnego Fakliaku na mapie nie znalazłem. Natomiast Marrakesz jest takim magicznym miejscem, takim uniwersum, w którym Pankovčín ten swój świat buduje.
Jest cały zbiór opowiadań o Marrakeszu. Chyba nawet dwa, wydaje mi się, zbiory są o Marrakeszu. Tutaj Marrakesz pojawia się przy okazji chyba dwóch albo trzech opowiadań, natomiast całość dzieje się bardzo często w okolicach tegoż Marrakeszu. Słuchamy, poznajemy tych ludzi stamtąd, poznajemy historię stamtąd. Ja w Marrakeszu się doskonale odnalazłem i do Marrakeszu mam zamiar wrócić. No a Państwa bardzo do lektury Václava Pankovčína zachęcam. To nie jest literatura, mam wrażenie, trudna, to jest literatura do jakiegoś stopnia przyjemna, a jednocześnie dając przyjemność czytania, moim zdaniem dosyć daleko stoi od takiej literatury, która jest pusta, bo pewnie są rzeczy, które są czystą przyjemnością i nie ma tam niczego więcej, a tutaj ten świat dla mnie jest o czymś więcej, bo we wszystkim tym, co u Pankovčína się czyta, jest jakaś melancholia. To jest melancholia inna niż melancholia, którą znam chociażby z czeskich historii, ale jest to melancholia Europy Środkowej, wiejskiej Europy Środkowej. No i jeżeli lubicie Państwo czasami, żeby was melancholia, ale i ironia, ale i dowcip, ale i błyskotliwe koncepcje, ale i nawiązania literackie, żeby was troszeczkę sponiewierały, tak delikatnie, no to uważam, że Václav Pankovčín i To będzie piękny pogrzeb może być piękną próbą wejścia w ten słowacki realizm magiczny. No, powiedzmy to jasno, słowacki realizm magiczny. Bardzo dziękuję Państwu za dzisiejsze spotkanie. Polecam Państwu słuchanie innych odcinków podcastu o literaturze słowackiej. Ostatnio o Balli. Linki znajdą Państwo w opisie. Zapraszam wkrótce. Do usłyszenia.